To już kolejny rok, kiedy miasto Leszno przygotowało bogatą ofertę letnich zajęć i atrakcji dla dzieci i młodzieży, które wakacje spędzą w mieście. Naszym celem jest nie tylko zapewnienie bezpiecznej opieki w czasie wolnym od szkoły, ale także stworzenie przestrzeni do rozwijania pasji, do rozwijania współpracy rówieśniczej, do integracji rówieśniczej, ale także do dobrego i wesołego spędzenia wolnego czasu. Stąd na dzisiejszej konferencji są przedstawiciele, dyrektorzy naszych instytucji kultury. Jest z nami pan Grzegorz Herman, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury. Są z nami przedstawicielki Teatru Miejskiego, pani Sara Antkowiak i pani Agnieszka Gołaszewska. Jest z nami również dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pan Krzysztof Barczak. Jest pani Sylwia Erbert-Hoja, pani dyrektor Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych. No i są z nami także naczelnicy, naczelnik Wydziału Edukacji, pan Robert Frys i naczelnik Wydziału Kultury i Sportu, pan Marcin Kochowicz. Szanowni Państwo, do rozpoczęcia wakacji zostało, przepraszam, jest jeszcze pani Hanna Kaczmarek, przedstawicielka Miejskiej Biblioteki Publicznej. Witamy również panią. Do rozpoczęcia wakacji zostało zaledwie 16 dni, dlatego jest to dobry moment, aby przedstawić, co w mieście Lesznie zadzieje się przez najbliższe 2 miesiące, a zadzieje się bardzo dużo, a o szczegółach powiedzą po kolei przedstawiciele i dyrektorzy poszczególnych instytucji.
Miejski Ośrodek Kultury, jak co roku zresztą, przygotował bogatą ofertę. Są to dwa turnusy półkolonii, które odbędą się w terminach. Pierwszy turnus 21 lipca do 25 lipca i drugi turnus 28 lipca do 1 sierpnia. W zajęciach, takie szczegóły oczywiście wszystkie na stronach, ale tak pokrótce tylko powiem, że w zajęciach mogą wziąć udział dzieci z Leszna w wieku od 7 do 12 lat. Grupy będą 30-osobowe. Miejsce zbiórek, ponieważ będą to różnego rodzaju aktywności, więc miejscem zbiórki jest na ulicy Gronowskiej, czyli nasza filia Miejskiego Ośrodka Kultury. Będą się odbywały te półkolonie w godzinach od 10 do 14. <clears throat> W programie mamy różnego rodzaju aktywności, między innymi pływalnię środowiskową, kino, muzeum, korty tenisowe i różnego rodzaju animacje i zajęcia kreatywne. Zapisy ruszą i to jest nowość w tym roku, zapisy będą internetowe przez naszą stronę, tam będą link do zajęć 24 i ruszą od dnia 24 czerwca o godzinie 12. Będzie można się kliknąć i zapisać na te Półkolonie. Wiemy, że zawsze co roku obłożenie jest dość duże, więc zachęcam do tego, żeby pamiętać o tej dacie. Szczegóły oczywiście na naszej stronie, na którą serdecznie zapraszamy. Oprócz tych półkolonii będą też, dzisiaj już mogę potwierdzić, 28 czerwca przygotowujemy takie festyn powitanie lata. Będzie on się odbywał na placu za synagogą i już dzisiaj też zapraszam serdecznie na duże wydarzenie na rynku 2 sierpnia. Przyjeżdża do nas studencka orkiestra Q-Harmonix z Holandii. Będzie to też niezwykłe wydarzenie, niezwykły koncert, także już dziś zapraszam. Oczywiście w międzyczasie na pewno coś jeszcze wymyślimy dodatkowo, ale to proszę do śledzenia naszych social mediów i serdecznie jeszcze raz zapraszam. Lato z Mokiem 2025. Dziękuję bardzo.
W tym roku, jak co roku, będziemy dzieci zapraszać do teatru na przygodę z opowieściami, na przygodę z bajkami, na przygodę z teatrem. Już od kilku lat co roku spotykamy się tam z dziećmi i młodzieżą w różnym wieku i bardzo nas cieszy to, że jest bardzo dużo zainteresowania i są to zajęcia wyczekiwane, więc my w tym roku również bardzo się cieszymy, że będziemy mogli znowu z dziećmi się spotkać. Będą warsztaty dla dwóch grup wiekowych. W tym roku pierwsze warsztaty to warsztaty dla młodzieży. One zaczną się już 1 lipca, będą trwały do 10 lipca. Będzie je prowadziła pani Paula Głowacka, aktorka z Poznania, która zresztą na co dzień prowadzi też taką regularną grupę teatralną u nas w teatrze. Zapraszamy młodzież w wieku od 13 do 19 lat. Zajęcia będą się odbywały codziennie, włącznie z weekendem, który w tym terminie wypada. I młodzież będzie pracowała głównie nad tym, żeby poczuć się jak aktor na scenie. To znaczy będą zajęcia ze świadomości ciała, z kultury słowa, z impostacji, ze współpracy, z autoprezentacji, także ogólnie pojęte takie zajęcia teatralne. Niemniej jednak również w trakcie tych zajęć młodzież będzie pracowała nad przygotowaniem jakiegoś utworu artystycznego, który w końcowym dniu, czyli 10 lipca, zaprezentuje na scenie Teatru Miejskiego przed publicznością. Także to są pierwsze, bo od nich zaczniemy 1 lipca. Następnie od 7 lipca do 18 lipca zapraszamy naszych młodszych uczestników teatru, czyli dzieci w wieku od 8 do 12 lat, na podróż do krainy wyobraźni, teatralną podróż do krainy wyobraźni. Będzie to dwutygodniowy cykl również dla tej grupy wiekowej. No i w trakcie tego będziemy bawić się w teatr. Przez wszystkiego rodzaju zabawy teatralne będziemy rozwijać swoją wyobraźnię, będziemy pracować nad umiejętnością budowania historii, opowieści. Będziemy wspólnie również stwarzać spektakl, który na końcu wystawimy, pokażemy przed publicznością 18 lipca.
Zapisy ruszą od poniedziałku, 16 lipca, poprzez naszą stronę, poprzez adres nasz eduteatr@teatrmiejski.pl. Wszelkie, Leszno, tak? <laughs> Wszelkie dodatkowe informacje będą umieszczone na naszych social mediach i na naszej stronie internetowej.
Ceny też tam będą?
Tak, będą też ceny.
A można wiedzieć, jakie będą ceny?
To będzie 200 zł za cykl całych warsztatów.
Tak. Jeśli chodzi o sierpień, tym razem będzie filmowo. Wykorzystamy nasze małe kino i zaprosimy w każdy czwartek, taki poranek czwartkowy dzieci na wybrany film. Po filmie każde dziecko będzie mogło przygotować swoje śniadanka, a po śniadaniu zrobimy warsztaty artystyczne, kreatywne, także będzie się działo. Jeśli chodzi o cenę, to tutaj 10 zł za każde wejście na taki film. Zapisy nie będą wcześniej, tylko będzie można kupić bilet na naszej stronie internetowej oraz w kasie teatru. Tak, dzisiaj też dodamy wszystkie informacje szczegółowe, żeby każdy mógł się zapoznać na naszych social mediach i stronie internetowej, a zapisy, tak jak Agnieszka wspomniała, od poniedziałku.
Reprezentuję Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych w Lesznie i chciałabym zaprosić serdecznie zarówno dzieci, jak i młodzież, dorosłych do odwiedzania naszych wystaw. A na sezon letni, czyli lipiec i sierpień, przygotowaliśmy dwie wystawy. W tej chwili trwa wystawa pani Marty Węglińskiej, wystawa malarstwa, która dotyczy związków z naturą, ekologią, relacji człowieka z przyrodą. Ona potrwa do 13 lipca, przepraszam. Natomiast 18 lipca otwieramy kolejną wystawę. Jest to wystawa fotografii Marka Lalko. Ona też będzie miała trochę taki charakter intermedialny, będzie dotyczyła różnych relacji rodzinnych. I w tym otoczeniu właśnie wystaw chcemy zaproponować dzieciom, jak również młodzieży udział w różnego rodzaju zajęciach plastycznych. Przygotowaliśmy dwie edycje na lipiec i na sierpień. Pracownia Młodego Artysty to jest dla najmłodszych dzieci od 7 do 12 roku życia. Jest to cykl 4 zajęć. Adresowane są właśnie dla najmłodszych uczestników. Dzieci będą mogły wykonać zadania w różnych technikach. Codziennie będzie inny temat. Tutaj te działania przygotowali edukatorzy z MBWA. Więc wszystkie te prace, które powstaną, dzieci będą mogły oczywiście zabrać ze sobą. Wszystkie materiały zapewniamy. To jest 21 lipca do 24 lipca oraz 18 do 21 sierpnia. Natomiast dla trochę starszej młodzieży od 12 roku życia wakacyjne zajęcia z rysunku i malarstwa, które my też prowadzimy w ciągu całego roku.
I tutaj te zajęcia poprowadzą artyści w lipcu od 7 do 11 Bartłomiej Sroka. W programie są zajęcia z rysunku odręcznego, malarstwa sztalugowego, rzeźby, rysunku architektonicznego. Młodzież właściwie będzie mogła stworzyć swój szablon. Z pewnością wyjdą w plener, więc będzie można zobaczyć, jak rysują i tworzą, odwzorowując architekturę naszego miasta. Natomiast od 4 do 8 sierpnia zajęcia poprowadzi Paulina Kowalczyk. Ona tutaj skupi się na martwej naturze, a więc nauka kompozycji, perspektywy, światłocienia. Będzie też praca z modelem, czyli nauka konstruowania postaci, proporcji, modelunek światłocieniowy. Również praca w plenerze, czyli możemy spotkać gdzieś młodzież na ulicach naszego miasta. Portret, autoportret i praca z wyobraźni. Ostatnia rzecz, którą chcemy też zaproponować, to może też już dla starszej młodzieży, to będzie wykład 4 lipca o godzinie 18. Edukacja ekologiczna przez sztukę. Wykład poprowadzi historyk sztuki Aleksandra Pruska. Jest to wykład w ramach projektu Kwiat Paproci. Już ostatnia jakby pozycja z tego projektu. Wszelkie informacje i szczegóły znajdziecie też Państwo na naszych stronach, w social mediach. Zawsze niezmiennie warsztaty cieszą się dużym zainteresowaniem. My już nabór uruchamiamy dzisiaj, więc serdecznie zapraszam. Dziękuję. Zajęcia są odpłatne, wszelkie szczegóły będą na stronach.
My, przygotowując ofertę wakacyjną, kierowaliśmy się formułą, którą wykorzystaliśmy już w ubiegłym roku, ponieważ świetnie się sprawdziła. Prowadzimy zajęcia już od 1 lipca do końca sierpnia, więc oferta pełna wakacyjna, tygodniowa, czyli zajęcia u nas będą odbywać się dla dzieci, dla młodzieży w grupach od 6 do 12 lat, bo taki wiek zaplanowaliśmy, że dla tej młodzieży stworzymy ofertę. Od poniedziałku do piątku w godzinie o 11 do 13. Oferta o tyle urozmaicona, że każdy dzień wakacji, każdy dzień tygodnia wakacji będzie przebiegał według troszeczkę innych reguł, tak żeby ofertę maksymalnie urozmaicić i trafić do, czy spełnić oczekiwania dużej grupy odbiorców. Tak na przykład będą to poniedziałki związane z literaturą fantasy, z fantastyką, ale nie tylko. Będą warsztatowe wtorki, czyli interdyscyplinarne warsztaty dla dzieci, które przygotowujemy wspólnie z Centrum Aktywności Twórczej. Będą filmowe środy, to znaczy pokazy filmów animowanych, pełnometrażowych z polskim dubbingiem i ukraińskimi napisami. W naszej sali audiowizualnej mamy w tej chwili warunki, które takie komfortowe oglądanie filmów również zapewniają. Będą językowe czwartki z językiem polskim i z językiem angielskim w tym roku.
No i piątki, gdzie jest planszówkowanie, ale nie tylko, tutaj wykorzystamy możliwości aktualnej scenografii w bibliotece, nawiązującej do gier nie tylko planszówkowych, ale też do literatury. Oprócz tego jest taka oferta, którą mamy dla dzieci, dla młodzieży, którą będziemy realizować poza budynkiem biblioteki w plenerze. Pojawimy się z takim programem literacko-animacyjnym Lato z Bajkomotywą i będziemy w każdej dzielnicy miasta, w której jest nasza filia. Dokładny rozkład tej naszej bajkomotywy, tam gdzie się pojawi, jest oczywiście już na stronach naszej biblioteki, także myślę, że ta oferta również trafi do zainteresowanych. Nie prowadzimy zapisów na nasze zajęcia. Wszystko, co odbywa się w bibliotece z takim szczegółowym bardzo programem już tygodniowym, będzie się pojawiać na stronie naszej biblioteki.
Cena?
Dziękuję. Warsztaty, zajęcia są bezpłatne.
Jeżeli chodzi o wakacje na sportowo w Lesznie, to rozpocznę od pływalni odkrytej miejskiej. Sezon rozpoczynamy 27 czerwca. Będzie trwać do końca sierpnia. Być może tak, w zależności od pogody, jaka będzie we wrześniu, pierwsze dni września, być może ten sezon też będzie wydłużony. Jeżeli chodzi o pływalnię, godzina otwarcia od godziny 11 do 19 codziennie. 27 czerwca zaczynamy też takim otwarciem pływalni, piknikiem od godziny 15 do 18. Będą dmuchańce dla dzieci, animacje, gry i zabawy. Na pływalni będą dostępni przez całe dyżury od 11 do 19 trzech ratowników, boisko do siatkówki plażowej, boisko do koszykówki. Wszystko będzie na miejscu. Będzie też czynna strefa gastronomiczna z ciepłymi i zimnymi przekąskami. Codziennie w tych godzinach otwarcia będzie można z tego korzystać. Taką nowością będzie zmiana wejścia. Od tego roku będzie wejście budka kasowa od ulicy Strzeleckiej. Tak jak jest adres pływalni, to tak od tej ulicy będzie wejście. Serdecznie zapraszamy. Dalej hala Trapez. Na hali Trapez przy współpracy z leszczyńskimi klubami będą prowadzone zajęcia dla dzieci i młodzieży. Rozpoczynam od piłki nożnej. Piłka nożna z trenerami Futsal Leszno we wtorki i czwartki od 11 do 13. Pierwsza godzina dla młodszej grupy do 12-13 roku życia. Druga godzina dla starszych.
To będzie się odbywać od 1 lipca, od wtorku do końca sierpnia, te 2 dni. Jeżeli chodzi o koszykówkę, tak, to tutaj dzięki współpracy z Royal Polonia będą prowadzone turnusy od 28 lipca do 1 sierpnia codziennie od poniedziałku do piątku 2 godziny zajęć dla dzieci i młodzieży. Drugie dwa turnusy od 18 sierpnia, dwa ostatnie tygodnie sierpnia od poniedziałku do piątku też z trenerami Royal Polonia. Dalej mamy ćwicznie i zajęcia z tenisa stołowego. Zaznaczę, że zarówno tutaj te zajęcia, jak i zajęcia piłka nożna, koszykówka będą bezpłatne dla dzieci i młodzieży. Na ćwiczni będą zajęcia tenisa stołowego również bezpłatne, będą się odbywać w poniedziałki i w środy od godziny 17:30 do 20:00. To jest oferta dla dzieci ze szkół podstawowych. I została nam jeszcze kręgielnia wzorem poprzedniego roku i ferii z tego roku. Kręgielnia będzie dostępna dla dzieci i młodzieży w godzinach od 11 do 14 na preferencyjnych warunkach. Dzieci i młodzież do 18 roku życia będzie mogła w tych godzinach korzystać z torów wraz z naszym opiekunem. Oczywiście przypominam, że Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji to też inne obiekty, orliki, które będą dostępne dla wszystkich od godziny 8 do 21. Także inne nasze obiekty, czyli Skate Plaza, bardzo popularna, i inne boiska przyosiedlowe. Także serdecznie zapraszamy.
Wydział Edukacji jak co roku jest koordynatorem akcji Lato w Mieście i zajmuje się synchronizowaniem wszystkich wydarzeń, które będą odbywały się w leszczyńskich przedszkolach i szkołach podstawowych. Wzorem lat ubiegłych wyznaczyliśmy dyżurne przedszkola, w których w okresie wakacyjnym znajdą swoje miejsca dzieci rodziców, którzy w tym czasie pracują. I to w lipcu będzie to przedszkole 5, 7, 8, 11, 12, 19 i 21. Natomiast w sierpniu przedszkole 3, 4, 10, 13, 15, 18 i 20. Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to tak jak w zeszłym roku forma tych zajęć to będą takie zajęcia półkolonijne. Przygotowane są głównie dla dzieci z młodszych klas szkół podstawowych. Są to zajęcia sportowe, rekreacyjne, edukacyjne, warsztatowe, w zależności od tego, jakimi zasobami dysponują poszczególne szkoły. I tak począwszy, zaczynamy już 30 czerwca, od 30 czerwca do 4 lipca szkoła podstawa numer 1 i 9. To są 4 grupy, każda grupa po 15 osób, dwie grupy w jedynce, dwie grupy w dziewiątce, łącznie gwarantujemy miejsce dla 60 osób. Od 7 lipca do 11 lipca szkoła podstawa numer 1 i szkoła podstawowa numer 5 w tej samej formule, o której mówiłem poprzednio. Od 14 lipca do 18 lipca szkoła podstawa numer 2 i szkoła podstawa numer 10, też 60 miejsc. Od 21 lipca do 25 lipca szkoła podstawa numer 9 i 12. Od 28 lipca do 1 sierpnia szkoła podstawa numer 9 i 12. Od 4 sierpnia do 8 sierpnia szkoła podstawa numer 5 i 12. Od 11 sierpnia do 14 sierpnia szkoła podstawa numer 13. Tu tylko jedna świetlica wolna. Ten tydzień jest krótszym tygodniem, tylko czterodniowym, bo 15 sierpnia mamy wolne. Od 18 sierpnia do 22 sierpnia szkoła podstawa numer 4 oraz szkoła podstawowa numer 13. I kończyć tę akcję będą szkoły, szkoła podstawowa numer 7 i 13. To jest ostatni tydzień wakacji od 25 sierpnia do 28 sierpnia. Zajęcia będą odbywały się przez 8 godzin dziennie, a więc jest to oferta też skierowana przede wszystkim dla dzieci tych rodziców, którzy pracują w tym czasie i będą mieli możliwość, i nie będą mieli możliwości zapewnienia tym dzieciom opieki w okresie wakacyjnym. I tak pokrótce, zapisy do tych szkół przebiegają od 6 do 13 czerwca, więc jesteśmy już na finiszu zapisów w tych szkołach. Dziękuję bardzo. Tak, są to zajęcia odpłatne. Opłata za te zajęcia wynosi 150 zł za jeden tydzień, za jedno dziecko. To praktycznie rzecz biorąc przez pełne 5 dni w wymiarze 8 godzin dziennie.
Z wyżywieniem?
Tak dzieci będą miały możliwość skorzystania z obiadu podczas tych zajęć.
Bardzo dziękuję wszystkim za przedstawienie tej oferty. Jak mogli Państwo zauważyć, ta oferta jest bardzo bogata. Tam, gdzie mogliśmy, zajęcia są nieodpłatne, ale są też zajęcia odpłatne, ale po preferencyjnych cenach.
Oprócz tych aktywności, które przygotowaliśmy, również trzy spółki leszczyńskie, a więc Wodociągi Leszczyńskie, Miejski Zakład Zieleni i Leszczyńskie Centrum Biznesu przygotowało ofertę dla najmłodszych dzieci. I tutaj też taka prośba do Państwa, do lokalnych mediów, aby pomóc nam rozpropagować to, co w mieście będzie działo się podczas wakacji, bo nam wszystkim zależy, aby dzieci nie siedziały w domach, tylko te, które większość czasu spędzą w Lesznie, aby mogły skorzystać z naszej oferty, integrować się i spędzić dobry czas, bo myślę, że tutaj nam wszystkim na tym zależy. Także my oczywiście swoimi kanałami będziemy informować, będziemy docierać do jak najszerszej grupy odbiorców, ale taka prośba, aby pomóc nam w tym, będziemy bardzo wdzięczni. Dziękuję bardzo za obecność na dzisiejszym spotkaniu i widzimy się przy kolejnej okazji. Dziękuję bardzo.